Hejka kochani, witam serdecznie w kolejnej serii. Mhm, kolejnej serii, widać jeszcze śpię. Słowo w kolejnym odcinku w serii um, Mój dzień jako licealistki. Właśnie dopiero co wstałam, a mamy godzinę, już wam mówię którą. Już piąta czterdzieści dziewięć i trzeba się szykować już do szkoły i zaraz iść na autobus. No dobra, widzimy się jak ogarnę się.
No dobrze, jestem już ubrana. Dzisiaj ubrałam do szkoły bluzę e, tą nową, co widzieliście na unboxing, i czarne getry. Dzisiaj e, się tak ubrałam na luźno. Dobra, to idziemy sobie. Dobra. Dobra, to sobie śniadanko spakujemy do szkoły. Tym razem sobie kupiłam śniadanie do szkoły. Dobra. Jedna. Dalej. Zobaczmy, co tutaj sobie weźmiemy sobie. To ale wam pokażę. Mm. Uj, niech będzie jeszcze to. Dobra. Chyba że o. Mhm, tak zrobię. Dobra. Więc tak, dzisiaj do szkoły biorę jogurt pitny, tiramisu, um, sok z pomarańczy. I tak sobie pomyślałam, że w szkole kupię sobie kanapkę. Um, albo po drodze do szkoły kupię sobie kanapkę i kawę. To jest ten. Albo po prostu w szkole kupię kanapkę i do tego sok pomarańczowy. No i później sobie wypiję ten no, jogurt. To sobie wzięłam. Ten tiramisu. No dobrze, ogólnie w miarę jestem już gotowa. Wezmę jeszcze na, na to jakąś kurtkę i będę szła na autobus. No dobrze, ubrałam kurtkę i buty.
No i będę zaraz wychodzić z domu. No dobrze, właśnie idę na przystanek autobusowy. No i będę jechać do szkoły. Mam nadzieję, że mi żaden autobus nie zwieje, ale prawdę mówiąc wyszłam tak jak ostatnio, tak mniej więcej o wpół do um, siódmej, żeby było jasne. I no, zobaczymy, który autobus pierwszy przyjedzie, to wysiądę sobie na alei i wtedy będę szła na pieszo dalej, spacerkiem. <laughs> Mi się skończyło takie ee, podwózka pod szkołę. <laughs> Bo przy starej szkole tak nie też szłam, ale nie tyle, co teraz do tej nowej chodzę, nie? Więc inaczej określę. Przy starej szkole e, była mniejsza odległość między szkołą a przystankiem. No i też był przystanek pod szkołą, czyli jak jechałam inną linią autobusową, która się zatrzymywała pod szkołą, no to wysiadłam, poszłam do furtki, weszłam do szkoły. A tutaj, nie wiem, z pięć dziesięć minut mam od przystanku. Tak chyba maks piętnaście, zależy jak się idzie. Kto jakie ma tempo, nie? No dobra, będziemy się widzimy, jak będę szła do szkoły. No dobrze, wysiadam z autobusu i właśnie idę do szkoły. Więc się widzimy, jak skończę lekcję. No dobrze, już jestem od dłuższego czasu po lekcjach w domu. Nie wiem, dopiero co przyjechałam do domu. Wiem, że miałam, miałam się do was odezwać, jak bym wracała ze szkoły, ale szłam z koleżanką na przystanek, bo ona niedaleko tam mieszka i było sporo em, ludzi na przystanku, przez to właśnie e, nie nagrywałam i potem jechałam takim autobusem, co po prostu wysiadłam pod domem. A teraz, że tak powiem, idę sobie coś ogarnąć. Bo nie powiem, dzisiaj jestem po tej szkole wymęczona. Głodna jest mi brzuch boli. Więc no. Był taki <laughs> nawet moment, że myślałam, że zwolnię, bo mnie tak bolał yy, ten brzuch. No ale dałam radę. To nawet nie dałam radę um, w tej szkole do końca.
Zjem i pewnie włączę komputer i sobie pomontuję dla was dalej te vlogi zaległe i tak dalej. Mam nadzieję, że w końcu mi się uda e, tak taki wam jakby maraton tych vlogów zrobić, żebyście byli na bieżąco. Prawdę mówiąc, w tej szkole szybciej mi leci ten czas, choć mam dziewięć lekcji. Yy, dziewięć godzin w szkole siedzę, niż w takiej normalnej w tygodniu, niż w dziennej szkole. Tu mi szybciej ten czas leci po prostu, nie wiem dlaczego. Ale dobra, widzimy się, jak będę już w domu. No dobrze, już się szykuję spać, więc mniej więcej pokażę moją rutynę, rutynę taką, bym powiedziała, e, wieczorną, którą stara, będę się starała e, regularnie ją stosować. Odnośnie tu tych wyprysków, co mam, to mam po tej depilacji woskiem, ale to jak y, będę smarowała kremem, nawilżała, to mi znikną, więc <laughs> to nie ma co się martwić. E, więc tak, w pierwszej kolejności umyję zęby i umyję twarz. I tu umyję aquą em, twarz, a resztę e, typu tonizowanie i krem wam pokażę, jak umyję zęby i twarz. No dobrze, już umyłam zęby i twarz, więc teraz się zabieram za tonizowanie. I teraz będę używać tego tonika od firmy Hagi. Skład mam dobry, ponoć. Poczekajcie chwilę. Okej, nie wiem ile w tym jest, ale powinno się tonik nakładać mniej więcej w ten sposób niż tym płatkiem kosmetycznym. Ponoć lepiej, bo tyle nie wsiąka w ten w płatek i przez to, że tak nie wsiąka w płatek kosmetyczny, to się oszczędza, oszczędza ten produkt. Dobra. Tu już mamy. Poczekamy, aż mi chwilę twarz ym, podoschnie i będę nakładać mój ulubiony krem. No dobrze, i będę już nakładać mój ulubiony krem, czyli krem Aqua e, z tego, z farmacji, który e, fajnie nawilża moją cerę.
A zresztą nie wiem, yy, czy... O Jezu. Widzieliście, jaką miałam cerę przed smarowaniem? A jaką zaczynam dostawać teraz tą cerę? Okej. No i już mam posmarowaną. Teraz umyję rękę i idę do łóżka. Więc za niedługo będę się z wami żegnać. No dobrze, już jestem w łóżku i zaraz będę się kładła spać. I jeszcze taka rzecz mi się przypomniała, którą <laughs> chciałam powiedzieć. E, taką rzecz mam oddaną pracę kontrolną, bo nie wiem, nie wiem czy mówiłam, ale u nas w szkole nie ma takich sprawdzianów na zasadzie co tydzień i tak dalej. Tylko oddajemy raz chyba w miesiącu, czy raz na semestr um, prace kontrolne. I po pracach kontrolnych mamy egzaminy semestralne, które tak jakby decydują o tym, czy przechodzimy na kolejny semestr. Obecnie jestem w semestrze trzecim, więc jak zdam te wszystkie egzaminy, to można powiedzieć od wiosny, czyli gdzieś tak powiedzmy od drugiego semestru, czyli tak gdzieś lutym, będę w semestrze czwartym i tak jak to będę taki jakby chyba w tej trzeciej liceum klasie, bo teraz obecnie przerabiamy drugą klasę liceum, w sensie materiały i tak jakby jesteśmy w drugiej klasie liceum. Można coś ta- <laughs> takiego uj- y, określić w ten sposób. No, więc tak. Na razie póki co nie mam takiego żadnego złego planu, bo mam od ósmej do piętnastej czterdzieści pięć. A z tego co wiem, to nas do szesnastej czterdzieści pięć mogą być zajęcia, więc póki co jest nawet taki, bym powiedziała, przystępny ten plan lekcji.
Mm, tak jak, nie wiem, trochę prawdę mówiąc mnie matma przeraża z chemią, ale um, myślę, że dam radę um, zaliczyć te wszystkie egzaminy. <laughs> Mało tego, to nawet będę chciała spróbować um, podejść do matury i dość, że będę <laughs> miała średnie wykształcenie, to sobie będę miała ukończoną maturę, która może w przyszłości mi się przydać, bo to są takie czasy, wiecie, niepewne. No i dobra. Ja już się to właśnie nie będę trochę tak przynudzać tym, tym <laughs> moimi takimi rozkminami, tylko już będę się kładła spać, bo muszę wstać o piątej rano. E, najwcześniej, najpóźniej szósta, bo gdzieś tak mniej więcej w pół do siódmej, a siódma wychodzę z domu e, na autobus i jadę do szkoły, więc muszę być wyspana, bo chyba zaczynam matmą um, przed tą <gasps> muszę przepraszam, um, szkołę. Więc łapkujcie, subskrybujcie, komentujcie. Do zobaczenia. Cześć!